Szczęść Boże, witam Was, kochani, na kanale Serce do Serca. Dzisiaj niesamowicie urzekło mnie słowo, Słowo Boże, które było dzisiaj czytane na mszy świętej, a mianowicie to jest Ewangelia Jana, pierwszy rozdział, wersety od jeden do osiemnastu. I zanim podzielę się z Wami tego, jak ja to odnoszę do, do swojego życia i jak Duch Święty mówi do mnie i, i zanim będziecie mogli się też z tym wszystkim utożsamić, mam nadzieję, bynajmniej osoby, osoby, do których Bóg, Bóg chce to słowo posłać, właśnie chciałabym, żebyśmy przesłuchali Słowo Boże. Nie będę go czytać, ale puszczę właśnie Ewangelię Jana, pierwszy rozdział, wersety od jeden do osiemnastu. Posłuchajmy zatem, co mówi do nas Pan Bóg.
Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tymi, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało pośród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z jego pełności wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Boga Nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył.
Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Kochani, moi kochani bracia i siostry w Chrystusie Jezusie, zobaczmy tutaj ten niesamowity werset. Ja, ja w ogóle powiem Wam, że za każdym razem, kiedy jest to czytane, to ja czuję po prostu ogarniające mnie wewnętrznie zdumienie w odnoszeniu do potęgi Pana Boga. Czyli tutaj widzimy właśnie, że na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Zobaczmy, że Słowo, też mamy później dalej, staje się ciałem i mieszka między nami. Czyli zobaczmy, że kiedyś, kiedy jeszcze byliśmy w ogrodzie Eden i my przez to Słowo mieliśmy um, właśnie tą taką relację z Bogiem, bo Słowo jest relacją, um, to żadna ciemność, jak tutaj mówi Słowo Boże, nie mogła e, przyćmić tej światłości. A kiedy utraciliśmy to Słowo, czyli tą relację z Panem Bogiem, Pan Bóg posłał najpierw swojego sługę Jana, aby zaświadczył o nadchodzącej światłości. Czyli był synem mm, świadczącym o, o tym, że nadchodzi ktoś większy od niego. I później z powrotem przyszło do nas Słowo wcielone, czyli Bóg nie chce nas zostawiać bez Słowa, które jest mądrością, bo kiedy my byliśmy podłączeni do tego Słowa, do tej mądrości, czyli do tej relacji z Bogiem i Bóg do nas mówił. Bóg jest duchem, więc mówił do nas w duchu i w prawdzie, w Edenie. I dzisiaj mówi do nas z powrotem. Dlatego w innych wersetach Pisma Świętego czytamy to, co mi przychodzi teraz na myśl. Głębia przyzywa głębię. Jeżeli nie ma w nas głębi, jeżeli nie ma w nas głębi, nie słyszymy Boga. Ale to nic nie przeszkadza Bogu, żeby cię prowadzić do większej zażyłości. On będzie posyłał do ciebie ludzi, będzie mówił do ciebie przez kapłanów, przez twoje własne sumienie, aż doprowadzi cię do głębokiej zażyłości z Nim samym i będziesz słyszeć Jego głos. Owce moje znają mój głos, a ja jestem ich pasterzem. Jest to możliwe. Dlatego praktykuj Słowo Boże, bo to jest Słowo, które daje życie. I spożywaj Eucharystię, czyli Słowo wcielone, czyli ciało Chrystusa, które, jak mówi Słowo Boże, jest prawdziwie moim ciałem. Ten, kto nie spożywa mojego ciała, mówi Pismo Święte, czyli Słowo, żywe Słowo, nie będzie miał w sobie życia. A ten, kto to spożywa, będzie miał w sobie życie, mądrość i prowadzenie, o ile przyjmujemy to z wiarą, że to jest prawdziwe ciało Chrystusa.
I kolejna rzecz, która też mnie urzekła właśnie w tej Ewangelii Jana, dzisiaj czytanej, w tak pięknym święcie Bożego Narodzenia, to to, że mm, ja się tak bardzo z tym utożsamiłam. I może dzisiaj to też powiem do osób, które też służą Panu i mają w gruncie rzeczy też jakieś trudności z tym związane, czyli jakieś prześladowania, jakieś oczekiwania ludzi względem nas samych. Ja często mam wrażenie, że ludzie chcieliby, abym ja była Chrystusem, a ja nie jestem Chrystusem. Ja jestem, tak jak mówi tutaj Słowo Boże, że ci, którzy przyjęli to, co było posłane przez proroka Jana, czyli on miał zaświadczyć o, o światłości przez swoje świadectwo, ale on mówił, ja nie jestem światłością, nie jestem godzien. I tutaj jest też napisane, że nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. I wiele ludzi oczekuje od posłańców Boga, żeby oni byli tą światłością, czyli byli nieskazitelni, a taki był tylko Chrystus. My jesteśmy przez to, że my, tak jak Jan Chrzciciel, on też przyjął tą światłość. Dzięki błogosławieństwie Elżbiety przez Maryję poruszyło się dzieciątko w łonie. On został napełniony Duchem Świętym już w łonie Elżbiety. Więc on przyjął już wtedy tą światłość, ale świadectwo do niego przyszło, służebnica pańska Maryja. I, i Duch Święty spoczął na, na Janie Chrzcicielu. Natomiast, i, ale on sam nie był światłością. On mówił, że nie jestem godzien nawet wiązać mu rzemyk, rzemyka u sandałów. Jestem grzesznikiem, który został odnowiony światłością, którą przyjął. I po tych, którzy przyjmują światłość, widzimy pokorę. Widzimy uniżenie tego, że tak jak mówi Słowo Boże, że jeżeli my wypieramy z siebie, że nie mamy grzechu, sami siebie okłamujemy. My non-stop mamy dzięki Duchowi Świętemu dopatrywać się tego, co możemy Panu wyznać, bo kto wyznaje swoje grzechy, opuszcza je, doznaje miłosierdzia i przebaczenia. I to jest głęboki proces. Natomiast obłudnikami, o których mówił Jezus w Słowie Bożym, że jesteście e, dziećmi, że jesteście dziećmi e, diabła. Tak powiedział Bóg. Bóg czasami był bardzo surowy, tak? To Słowo wcielone, Jezus Chrystus, On był czasami bardzo surowy i On wyrażał się jasno. Ci, którzy nie chcieli być posłańcami, czyli zaświadczać o światłości, nie chcieli przyjąć tej światłości i stać się na nowo dziećmi Bożymi, byli synami diabła. I o tym mówił Jezus. Nie chcecie tego przyjąć, ponieważ jesteście skłamcy. Waszym ojcem jest szatan, mówił Jezus surowo i stanowczo. Nie ma w was prawdy. Bo gdyby, gdyby w was była, poznalibyście, że jestem Bogiem, Słowem wcielonym, które do was przyszło i zamieszkało i nie opuściło was, pomimo że zaparliście się prawdy i miłości w ogrodzie Eden. Więc tak samo ja, która przyjęła światłość pomimo starego grzesznego życia, jestem dzisiaj posłańcem Boga, ale jak mówi Słowo Boże o Janie Chrzcicielu, on sam nie był światłością. Ja nie jestem światłością. Światłością jest Pan, na którego ja wskazuję. I ja w swoim uniżeniu, tak jak Maria Magdalena, tak jak Jan Chrzciciel i wielu innych biblijnych posłańców, mówię, że ja nie jestem godna świadczyć o Jezusie, bo we mnie jest czasami jeszcze wiele rzeczy nieuporządkowanych. Ale to nie przeszkadza Panu Bogu, żeby użyć tak marnego narzędzia do tego, żeby poszerzać swoją chwałę. I ja muszę strzec swojego serca. Ja muszę żyć bez jakichś grzechów ciężkich, to prawda, bo inaczej Duch Święty nie mógłby takiej, um, takiej, um, takich darów, charyzmatów Ducha Świętego w głoszeniu, czyli w prorokowaniu mi udzielić, bo można je stracić. I można zacząć żyć dla e, ojca kłamstwa, czyli dla demona, jakby żyjąc w grzechu ciężkim. Dlatego za każdym razem, kiedy dopuszczę się jakiejś nieprawości względem braku miłości e, do bliźniego, do Boga, do samej siebie oczywiście też, czy jakichś zaniedbań, ja biegnę do spowiedzi, do sakramentu pokuty, często ze łzami w oczach. To jest walka niesamowita, która się toczy, ale za moimi plecami jest tam moja ukochana mama Maryja, która nosi mnie w swoim łonie i zradza mnie dla Jezusa. I tak jak mówi Apokalipsa świętego Jana, że Maryja zradza nas na nowo dla Jezusa Chrystusa i demon już, e, już czeka, aby pożyć te dzieci, aby pożyć jej dzieci. Tu nie chodzi tylko o Jezusa Chrystusa. Tu chodzi również o nas samych, bo dzisiaj e, w czasach ostatecznych Maryja jest posłana, tak samo jak Jan Chrzciciel. Był posłany, aby przygotować drogę Panu. Tak teraz Maryja na nowo jest posłana i widzimy to w objawieniach na całym świecie, która mówi: wróćcie do mojego Syna Jezusa Chrystusa, wróćcie do Boga, pokutujcie, czyli nawracajcie się i żałujcie i starajcie się wynagrodzić Bogu i bliźniemu zło, które żeście wyrządzili. Bo bliskie jest przyjście, powrót mojego Syna. I to samo robi Maryja, ona nie leży na leżaku w niebie. Obejrzyjcie sobie film Ziemia Maryi. Jest dostępny bodajże na Gloria T V w Google'ach. To jest niesamowity, obrazujący przykład tego, że Jezus już zrobił wszystko dla nas. My musimy Go tylko przyjąć i stać się na nowo e, właśnie dziećmi światłości. Ale to nie znaczy, że my jesteśmy światłością, tylko my świadczymy o światłości. I to nas różni od Zbawiciela, bo Bóg ma tożsamość Boga, a my mamy tożsamość dzieci, czyli uniżamy się, ale nadal to Bóg przez to, że my się uniżamy, On nas podnosi do tej rangi właśnie tego, że my jesteśmy Jego dziećmi, Jego dziećmi umiłowanymi, jak mówi Słowo Boże. Tak jak powiedział Pan Bóg o Jezusie, to jest mój Syn umiłowany tak na nowo Ty, tak jak powiedział Jezus. Każdy, kto pełni wolę Boga Ojca, każdy, kto jest posłańcem, przygotowującym innych ludzi do światłości, jest mi bratem, siostrą i matką. Rozumiesz to, że możesz być dla Jezusa bratem, siostrą i matką? To jest niesamowite. Więc, e, więc zachęcam Cię do tego. Zachęcam Cię z całego serca, abyś przestał dopatrywać się w świadku Jezusa Chrystusa doskonałości. To ma być osoba, która nie ma nic wspólnego z bałwochwalstwem, z innymi bożkami, z jakimś um, obłudą, e, wyuzdaniem, chciwością, e, wszelkimi innymi czynami, które nie są owocami Ducha Świętego, a o tych owocach możemy poczytać, to jest łagodność, cierpliwość, miłość, zrozumienie, przebaczenie. I Słowo Boże mówi, że wobec takim, em, takim wartościom nie ma prawa. Czyli my nie podlegamy już prawu, nie wchodzimy przez drzwi sprawiedliwości, ale przez drzwi miłosierdzia Bożego, jeżeli żyjemy takimi cnotami. I tak, taki świadek Chrystusa takie cnoty powinien mieć. Natomiast jeżeli ten brat ma jakieś doskonałości, a musi je mieć, bo gdyby ich nie miał, to sam siebie by okłamywał. Nie dopatruj się w posłańcu Jezusa tego, że on będzie taki, jak ty byś chciał, żeby on był, czyli taki nieskazitelny, taki totalnie wolny od grzechu. Taki jest tylko Bóg i taka jest tylko światłość, która jest w Jezusie Chrystusie, do której my wszyscy zmierzamy, będąc w drodze. Jedni otrzymują więcej światła, bo się na nie otworzyli, to dużo od tego zależy. Inni otrzymują adekwatnie mniej, na tyle, na ile są w stanie współpracować z łaską Bożą. I my nie mamy się wywyższać jedni nad drugich, my nie mamy się dopatrywać drugiej osobie niedoskonałości, nawet jeżeli świadczy o Chrystusie. I do czego zmierzam? Że chciałam Wam też dzisiaj powiedzieć o bardzo ważnej kwestii. Um, czasami myślimy sobie, że osoba, która postępuje w sposób dla nas zbyt surowy, mówię to teraz do siebie, bo czasami tak się zachowuję, to myślimy sobie, że ta osoba powinna popracować nad um, szukaniem swego, ocenianiem innych ludzi, a to nie o to chodzi. Zobaczcie, Jezus powiedział do ludzi faryzeuszu, obłudniku, żaden do tej kobiety przy studni, łagodnie powiedział, żaden z tych mężów nie był twoim mężem. On zawsze mówił prawdę. Dlatego nie przyjmujecie prawdy. On najpierw w miłości świadczył, ale później już mówił, ileż ja mam was znosić, o plemię żmijowe.
Waszym ojcem jest ojciec kłamstwa, Belzebub, demon. Ponieważ gdyby tak nie było, a waszym ojcem by był mój ojciec w niebie, to byście poznali mnie i przyjęli. Lżej będzie Sodomie i Gomorze na dniu sądu, bo gdyby do nich przyszła taka światłość, jaką ja jestem, i im zaświadczyła o tym, nawróciliby się od razu. I ja bardzo często doświadczam takiego czegoś, takiego zmęczenia w posłudze Jezusowi, że są czasami tak zatwardziałe serca, tak oporne i tak szukające we mnie jakiejś skazy, że ja już mówię: Jezu, ja już nie daję rady, ja już tracę cierpliwość. I ja jestem czasami jak taki rozgniewany Bóg po prostu, który we mnie siedzi i raz płacze nad nędzą dzisiejszego świata i nad sobą samym najpierw, ale czasami nad moimi braćmi i siostrami w Chrystusie. Jak widzę, jak wiele jest tam blokady w sercach, jak wiele jest tam ran, które są nieuzdrowione dłonią Pana. I takie osoby bardzo często przez nich, chociaż jest to nieświadome, bardzo zupełnie, działa zły duch, który próbuje nas wrzucić w poczucie winy. Zobacz, oceniasz, zobacz, nie ma w tobie miłości, a to nie o to chodzi, bo kiedy Jezus mówił, że o plemię żmijowe, albo mówił, że, mm, że waszym ojcem jest diabeł i mówił to radykalnie, że nie ma w was prawdy, nie ma w was prawdy, jest w was obłuda, to on nie mówił tego po to, żeby oceniać drugą osobę i żeby siebie wywyższyć, ale mówił to po to, i ja tak samo, kiedy kieruję się słowami surowymi, kiedy już w swym zniechęceniu, kiedy najpierw świadczyłam miłością, a później ta miłość zamienia się w taką stanowczość i surowość, to mówię to tylko po to, że Duch Święty tak mi każe. Bo ja mam być podobna do Chrystusa. Ja nie jestem Chrystusem, ale mam i ty, bracie i siostro, też masz być podobna do Chrystusa. Najpierw ludzie mają poznać w tobie miłość, a jeżeli zaczną tą miłość deptać i zaczniesz surowo im mówić, że są obłudni i nie ma w nich prawdy i depczą ofiarę Chrystusa, to nawet jeżeli taka osoba ci powie: idź do Jezusa, bo oceniasz mnie teraz, to ty powiedz, że ja chodzę z Jezusem i uwierz, że On mówi mi, abym już teraz tylko świadczył o prawdzie. I nie mogę z miłości do Ciebie, mój bracie, już dalej mówić Ci tylko o miłosierdziu Bożym. Ja muszę też, tak jak Maryja w orędziach i wielu innych świętych i proroków, mówić: nawróć się, człowieku. Nawróć się, bo kiedy świadczyłam Ci z miłością i usługiwałam Ci z miłością i kiedy starałam Ci przyjść, po prostu przynieść tego Jezusa całym sercem, wrażliwością, to Ty to deptałeś. Więc ja już teraz nie mogę tak dłużej, bo Duch Święty, który we mnie jest, nie pozwala mi dłużej e, tłamsić Jezusa w moim sercu i abyś Ty go deptał.
Więc ja teraz muszę być surowy i może w twoich oczach to jest ocena, ale kiedy świat ocenia ciebie, to ocenia po to, aby siebie wywyższyć, aby ciebie stłamsić, a ja to, co teraz kieruję, te słowa są po to, aby w twoim sumieniu zaistniało zmartwychwstanie, aby obudzić coś, co zamarzło. I to nas wyróżnia, że my, kiedy my traktujemy, kiedy my posługujemy się stanowczością i surowością, to w nas samych wynika to z wielkiej miłości, bo wcześniej, nim była surowość, tak samo u Jezusa, nim pojawił się gniew, święty gniew Boży, był ogrom miłosierdzia, ogrom miłości. I to trzeba zrozumieć, moi bracia i siostry. Najpierw miłosierdzie, najpierw miłość, a kiedy zaczną deptać, niech wtedy z miłości wyniknie stanowczość i surowość, tak jak czynił to Chrystus. I na tym chciałabym, kochani, zakończyć. Są przepiękne święta Bożego Narodzenia. We mnie jest troszkę teraz Jezusa, który jest umęczony i ubiczowany, ale nadal się uśmiecham i nadal mam pokój serca, bo posługa, do której powołał mnie Jezus, nie jest prosta. I ja ostatnie dni też się wzruszam i płaczę i dźwigam pewne rzeczy. I są dla mnie cholernie trudne, bo poza moim krzyżem, który mam w postaci choroby, a dzięki diecie biblijnej żyję, ale nadal nie omija mnie pewne rzeczy, które są obciążeniami genetycznymi, o których nie wiecie i nie musicie wiedzieć. To są też inne rzeczy, które wynikają z posługi, rzeczy rodzinnych i różnych innych rzeczy, więc o co Jezusowi chodzi, że kiedy dzisiaj śpiewałam, śpiewałam Alleluja, Książę Nieba jest już tu, chór aniołów śpiewa mu, bo ten chłopiec jest też Bogiem, słowo ciałem stało się. I w sercu miałam taki głęboki pokój i radość i miłość tego, że Bóg się zrodził w moim sercu i dziękowałam Mu za dzień mojego nawrócenia, powrotu do Niego i dziękuję Mu każdego dnia za to, że to narodzenie przyobleka się w taką wytrwałość, pomimo różnych przeciwności. Ale powiedziałam: Jezu, rok temu po prostu tańczyłam dla Ciebie w Dniu Bożego Narodzenia i, i miałam w sobie taką błogość i lekkość, a teraz, a teraz czuję, że jesteś ubiczowany we mnie. I przepraszam Cię, Jezu, ale ja chcę oddawać Ci cześć w duchu i w prawdzie. I chcę, żebyś przyszedł do mnie, do takiej ubiczowanej duszy, tymi trudami, ale pomimo tego potrafiącej się do Ciebie uśmiechać i w Najświętszym Sakramencie i powiedzieć Ci: Jezu, kocham Cię i oddaję Ci cześć w duchu i w prawdzie, tak jak Ty tego chcesz. Bo Ty nie chcesz, żebym ja się fałszywie uśmiechała i radowała, taka sztuczna wesołkowatość. To nie o to chodzi. Wielu ludzi do mnie mówi: Klaudia, uśmiechaj się częściej, bo masz piękny uśmiech. Ale ja uśmiecham się do Was, czasami delikatnie, czasami tak jak teraz, w tym, że takim mm, męczeniu duchowym z powodu różnych takich rzeczy, które się wydarzają, ale w środku ja mam taką radość Bożą, że Bóg jest ze mną w tym wszystkim i ja mogę uronić łzę, ale ta łza jest pobłogosławiona przez Pana i Pan Jezus powiedział, że kiedy wróci Apokalipsa świętego Jana, otrze z naszych policzków wszelką łzę i otuli nas do swojego serca. I nie będzie już chorób, nie będzie już cierpienia, nie będzie już nic, co jest odwróceniem pierwowzoru stworzenia świata i człowieka przez Pana. Tak dlatego to, co Pan teraz robi i to, co my jesteśmy w procesie, którzy, którzy żeśmy przyjęli tą światłość wcześniej od posłańca, bo do mnie też musiał przyjść posłaniec. Na całe szczęście tym posłańcem był mój zmarły wujek. Wyobrażacie to sobie? Mój wujek, który zmarł, tragedia tak wielka, który był dla mnie jak brat, z którym się wychowywałam, stał się posłańcem przez Boga. I ja potrzebowałam jedynie Ducha Świętego, zgiąć kolana w własnym pokoju i zostałam napełniona Duchem Świętym. I potrzebowałam jakiejś konferencji, chwała Ci Panie, uwielbień, gdzieś tam coś tam, żeby ten duch się przebudził. Cierpienie i tragedia wzniosła mnie na wyżyny, podniosła do godności dzieciństwa Bożego. Więc Bóg porozumiewa się, a dopiero później poszłam uwielbiać Pana, bo ten duch przebudzony nie potrafił być e, po prostu w takim umartwieniu. On musiał się przerodzić w to uwielbienie i było piękne, piękny czas takiej, um, takiego zakochania się w Jezusie i, i do tej pory to jest, tylko to już jest taka miłość dojrzalsza, taka miłość w połączeniu z Jezusem ukrzyżowanym. I ona też jest piękna, bo jest i zmartwychwstały Jezus, bo wiem, że On żyje, jest żywy, prawdziwy i możemy z Nim mieć relację. Ale tak jak też rozumiem dzisiaj słowa, których się bardzo bałam kiedyś, to co apostoł Paweł powiedział, e, wiarę dochowałem, bieg swój ukończyłem. I też powiedział takie piękne słowa w innym wersecie, że e, obym nigdy nie zaparł się Jezusa i to ponad wszystko, tego ukrzyżowanego. Więc, e, więc teraz to rozumiem, że czasami już później przychodzi taki czas Że, że nie ma tylko tej błogości, ale też jest ten krzyż i on też jest piękny i nie ma się czego go bać, bo Pan Bóg nas nie pozbawia radości. Mam wieczory, w których włączam muzykę, uwielbiam Go i mam ogrom po prostu mm, takich endorfin i, i takich emocji dobrych i tak dalej. Ale Bóg nie jest tylko emocją, więc kiedy my budujemy tylko na emocjach, to, to dajemy się po prostu zwieść demonowi, ponieważ kiedy te emocje miną, to my znowu poczujemy się puści. A kiedy budujemy na zmartwychwstałym Jezusie, ale też tym ukrzyżowanym, to i w radości jesteśmy podciągnięci do, do tej rangi po prostu zwycięskiej, ale też właśnie w tym ubiczowaniu, kiedy ono przychodzi, czy tym krzyżu, też czujemy się właśnie pociągnięci do, do zwycięstwa, bo to wszystko mamy w Jezusie Chrystusie i to jest nasze bogactwo, to jest nasza łaska, to jest nasza chwała i tego sobie i Wam, moi bracia i siostry w Jezusie Chrystusie, życzę. Dziękuję, że jesteście, a tymczasem ja już uciekam spać, bo na mnie pora. Także błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Niech Bóg zradza się w naszym sercu, niezależnie od okoliczności i bądźcie prawdziwi, bo Bóg kocha prawdę. Bóg kocha prawdę i nie dajcie się zwieść sztuczności. Każdy wam będzie mówił, e, nie bądź taki, nie bądź słaby, bądź mocny, uśmiechnij się, ale ty powiedz nie. Bóg pozwala mi czasem być słaby, Bóg pozwala mi czasem uronić łzę. A kiedy chcę się uśmiechać, to będę się uśmiechać. I, i niech tak zostanie. Amen.